Witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkich ponownie w kolejnym odcinku programu Będzie Dobrze. Dziś w programie mam dla Państwa niesamowitą niespodziankę. Zaszczyciła nas swoją obecnością pewna wspaniała kobieta, która jest właścicielką salonów optycznych, która w tej chwili, można powiedzieć, rozwinęła maksymalnie swoje skrzydła. Jest kobietą petardą, nie do zatrzymania, która przeprowadziła totalną rewolucję w swoim życiu. Jest w tej chwili szczęśliwa, spełnia swoje największe marzenia. Jest spełnioną mamą, która po prostu uwielbia spędzać czas ze swoją córką. Ale nie zawsze tak było, słuchajcie. Natomiast zaraz o tym opowiemy, jak było wcześniej, bo chciałam serdecznie powitać naszego gościa, Bogumiłę Żuchelkowską, dla przyjaciół Bogusia, która nam dzisiaj opowie swoją historię i jak zmieniła swoje życie, jak uwierzyła, że będzie dobrze.
Tak, witam.
Bogusiu, ten cały wstęp opowiada o tobie, dzisiejszej tobie, ale nie zawsze tak było cudownie i kolorowo. Opowiedz nam, jak wyglądało życie tej Bogusi sprzed tej przemiany.
Dokładnie rok temu zdecydowałam, że nie mogę tak dalej żyć. Po prostu.
Ale poczekaj, cofnijmy się do tego, co było wcześniej. Kim byłaś? Byłaś osobą, która wierzyła w siebie?
Nie, totalnie w siebie nie wierzyłam.
Opowiedz nam, jak wygląda Bogusia sprzed lat. Jak żyje?
Zamknięta w sobie, odizolowana, nie lubiłam wychodzić gdziekolwiek. Każde wyjście było dla mnie, ponieważ po pierwsze byłam duża, ważyłam sporo i to najbardziej mnie blokowało.
Dlaczego? Mhm.
Nie wierzyłam, nie.
Czyli nie lubiłaś swojej fizyczności, tak?
I byłam pewna, że wychodząc gdzieś, każdy widzi tą moją fizyczność, tylko i wyłącznie, że nie zauważy mnie, tego jaka jestem w środku, pozytywna, uśmiechnięta, tylko widzi moje kilogramy.
Mhm. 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 Mhm.
I to była dla mnie największa, największa blokada.
Mhm.
Przekładało się to naprawdę na każdy aspekt życia i w pracy.
I jak funkcjonowałaś właśnie w pracy, w domu?
Bardzo zawsze się wstydziłam, naprawdę wstydziłam się, nie lubiłam, nie wiedziałam, jak w ogóle mam wyjść do ludzi, do świata. To było takie naprawdę strasznie blokujące.
Mhm.
Nie było, chowałam się po kątach, w firmie też bałam się wychodzić do klientów.
Chowałaś się po kątach? Wstydziłaś się klientów?
Wstydziłam się klientów, naprawdę.
To jest niemożliwe. <laughs> Jak ja Cię teraz znam, to jest niemożliwe.
Wstydziłam się klientów, zawsze wolałam być na zapleczu, robić coś innego niż wyjść.
Mhm.
No i przyszedł ten moment, że już było to na tyle nie do wytrzymania.
Mhm. Ale pamiętasz ten dzień, kiedy coś się przełamało? Opowiadałaś mi to przed programem, pamiętam, był taki moment, że weszłaś chyba na wagę, tak?
Tak, walczyłam długo i z dietetykiem, i z ciałem ogólnie, żeby zrzucić kilogramy.
Mhm.
Nic nie działało, po prostu nic.
Ale zobacz, co powiedziałaś. Walczyłam ze swoim ciałem, czyli nie współpracowałaś, tylko walczyłaś.
Tak.
Dobra, i co się dalej działo?
Tak. Nic nie działało, totalnie nic.
Mhm.
Waga rosła, rosła, rosła i z moją frustracją, ze zmęczeniem, bo było zmęczenie i fizyczne, ale również i psychiczne.
Łącznie z swoją frustracją również też. Mhm. Mhm.
Całą sytuacją, tak, to było no już nie do zniesienia i przyszedł moment, że się obudziłam rano i powiedziałam nie, szukam kliniki.
No domyślam się bardzo.
Szukam kliniki, która mi pomoże, bo inaczej no nie dam rady, no nie dam rady.
Ale która Ci pomoże w czym? Żeby co zrobić?
Żeby zmniejszyć żołądek i żeby stracić na wadze, tak.
Mhm. Kilogramy. I co? Udało się?
I tego samego dnia znalazłam klinikę, zadzwoniłam od razu. Okazało się, że za 3 dni już mogłam jechać na badania i na konsultacje.
Mhm.
Po paru miesiącach miałam operację.
Dobrze, ale ten moment, wróćmy do tego momentu. On jest bardzo ważny, bo bardzo wiele być może kobiet jest w takiej sytuacji, bądź jest właśnie na takim etapie swojego życia, kiedy straciło już wiarę w cokolwiek, że cokolwiek im pomoże. Ty któregoś dnia się budzisz, wstajesz na wadze, widzisz 100 kg, to było tak? Dobrze pamiętam?
106.
106 dokładnie, słuchajcie, nawet więcej niż 102 rudy, 102 tak ten czołg, tylko to było 106 kg, słuchajcie. I co wtedy poczułaś? Co spowodowało, że wykręciłaś ten numer telefonu i zadzwoniłaś do tego lekarza?
Bo to nie było moje życie. To nie było moje ciało.
Nie chciałaś tego, tak?
Ja nie chciałam tego, to nie było moje, po prostu. To nie było moje.
Mhm.
I musiałam się tego pozbyć, bo inaczej nie poszłabym do przodu.
Mhm.
A ja bardzo chciałam.
Mhm.
Chciałam żyć, chodzić po górach, jeździć na rowerze, pracować. Miałam bardzo dużo planów, marzeń, a ta waga i moja niepewność siebie tak mnie mocno blokowało, że ja nie byłam w stanie.
Mhm. No nie żyłaś swoim życiem w ogóle, tak?
Nie, to ja nie żyłam swoim życiem.
Mhm.
Nie, w ogóle.
Ale wiesz co, jeszcze mam pytanie, bo ten moment takiego przełamania, musiałaś gdzieś wewnętrznie znaleźć jakąś moc w sobie, jakąś siłę, która cię pchnęła do tego całego zdarzenia, bo często mamy taką nieporadność, że leżymy i po prostu już nic nie chcemy.
Ty masz taki self-motivation, takiego motywatora wewnętrznego tutaj w środku, gdzieś ukrytego?
Tak, mam tutaj w środku, dokładnie w tym miejscu i ja zawsze czuję, co jest właściwie, a co nie.
Czyli masz intuicję tutaj, właśnie tutaj.
Mam intuicję, tak.
Mhm.
I przed jakąś ważną decyzją bądź cokolwiek mnie pcha, zawsze wychodzi mi stąd.
Mhm. Mhm. Czyli ciało ci mówi tu, czy to jest dobrze, czy źle dla ciebie, czy będzie w zgodzie z tobą, czy będzie nie w zgodzie.
Tak. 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 I ja bardzo, bardzo mocno tego słucham do tej pory.
Super. Mhm. Mhm.
Jeżeli coś tutaj mi gra, no to ja wtedy wiem, idę do przodu, Bogusia, dasz radę i sama siebie motywuję, po prostu.
No dobrze, ale rozpoczynasz drogę, przemianę całkowitą, nie tylko fizyczną, ale też wewnętrzną, twoją też, twój, że tak powiem, mindset zmieniasz. Kto ci towarzyszy w tej drodze? Z czego skorzystałaś? Co ci pomogło przejść przez tą transformację?
Tak naprawdę ludzie. Nawet nie miałam pojęcia, że jestem po prostu ważna i to i lubiana przez najbliższych i też przez klientów w pracy, bo jak przeszłam operację i zniknęłam nagle na 2 miesiące, to był też czas, że zatrudniłam z powrotem mojego brata i on pełnił funkcje, powiedzmy, moje.
Mhm. I lubiana. Mhm. Mhm. Mhm.
I dzwonił do mnie: siostra, ludzie za tobą tęsknią, wchodzą i się pytają, gdzie jest Bogusia.
O!
No nie ma Bogusi, no to poczekają i przyjdą wtedy, kiedy będę.
A to było miłe, co?
I to było bardzo miłe, to było strasznie miłe, bo nie widziałam tego, naprawdę nie widziałam tego.
Nigdy tego nie widziałaś wcześniej, nie.
Nie, nie widziałam. To było gdzieś tak mocno ukryte i zblokowane, że ja w ogóle tego nie dostrzegałam.
Nie docierało do ciebie, że ciebie ludzie po prostu mogą lubić taką, jaka jesteś i cenić za to, że jesteś radosną, wspaniałą osobą.
Tak, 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 tak. A jak wróciłam już później do pracy, dokładnie wtedy miałam już minus 15 kilo, ta moja pewność zaczęła wzrastać i zaczęły się dziać naprawdę cudowne momenty.
Brawo. Mhm. Zrewolucjonizowałaś nie tylko swoje życie zawodowe, ale prywatne również.
Nie, prywatne również.
<laughs>
Pojawiły się na drodze i cudowne osoby. I postanowiłam też zakończyć związek, który naprawdę nie był dla mnie dobry. I ograniczał mnie bardzo mocno, a ja bardzo chciałam iść do przodu.
Ograniczał cię chyba troszkę, tak?
Gdzieś cały, tak, rozwinąć skrzydła i to był ten moment, że
I rozwinąć skrzydła, tak? Nie czułaś tego wsparcia za bardzo, tak?
nie, ale pojawiły się osoby, które naprawdę bardzo mocno we mnie wierzyły.
Mhm.
I na przykład najbliższe przyjaciółki i właśnie brat zawsze mówił: siostra, ty robisz naprawdę niesamowite rzeczy.
I kto to na przykład był? Mhm.
Ja mówię: wow, no naprawdę. I zaczęliśmy działać razem. I Codziennie rano, jak przychodzimy do pracy, to pierwsze co, bezdyskusyjnie się przytulamy.
Wszyscy?
Całą ekipą.
Całą ekipą?
Całą ekipą.
Cudownie.
Wołam chłopaków i chodźcie, przytulas na dobry początek dnia.
Kochani, zapraszamy do Optyk Żuchelkowska w Kołobrzegu. Tam się ludzie przytulają. Jeżeli ktoś potrzebuje przytulenia, koniecznie musi tam trafić.
Proszę mi wierzyć, że <laughs> nawet jak przychodzą klienci, którzy nas znają, to też wiedzą, że zawsze się tak witamy i nawet z naszymi klientami, bo to już jest tyle lat i tak mocno się lubimy, że bez tego się nie da.
Mhm.
Witamy każdego klienta uśmiechem i to jest taki nasz napęd po prostu.
Mhm. Mhm. No ale właśnie, skąd zaczerpnęłaś tą taką wiarę, że będzie dobrze? Co ci dało takie jeszcze, taką pewność, że warto o to jeszcze zawalczyć?
Bo tego chciałam. Po prostu chciałam żyć.
Czułaś to wewnętrznie, tak, że chcesz tego?
Tak, po prostu chciałam żyć.
Mhm.
Chciałam się rozwijać, chciałam, żeby było coraz lepiej i po prostu bardzo mocno chciałam.
A jak twoja relacja z córką na przykład też, jak wpłynęła na ten rozwój?
Bardzo się polepszyło, naprawdę.
No właśnie.
Zawsze bardzo mocno się kochałyśmy, ale ta moja zmiana też bardzo dużo nam dała, bo tą moją pewność siebie i tą wiarę przerzucam na nią.
Mhm.
Budzimy się rano i pierwsze co, to robię herbatkę, włączamy muzykę, naprawdę jakąkolwiek, która nas rozweseli i po prostu tańczymy.
No.
Tańczymy sobie w kuchni, śmiejemy się, tak zaczynamy dzień, każda idzie później w swoją stronę, ale to jest taki nasz napęd i to jest bardzo fajne, bo
Mhm. Mhm. Czyli tak zawsze każdy dzień rozpoczynacie.
każdy, dosłownie każdy, nawet tutaj w hotelu to samo.
Niesamowicie.
Mamy głośnik, włączamy muzykę i tańczymy, śmiejemy się.
Nie no. I tańczycie? A kochasz tańczyć?
Niekoniecznie, to <laughs> jest bardziej taki nasz napęd i wychodzi to całkowicie naturalnie. Po prostu my to bardzo lubimy.
Mhm. Mhm. A jakie masz teraz największe marzenie?
Największe marzenie, własny dom.
Mhm. Jak będzie wyglądał?
I kolejny będzie bardzo przytulny, z masą światełek, bo uwielbiam światełka, więc będzie dużo kocy, poduszek i będzie no, najmilszym miejscem.
Mhm. Mięciutki taki w środku.
Mięciutki, tak, taki mięciutki.
<laughs> Ale ty lubisz, widzę, przytulanie i to jest też jakaś taka cecha właśnie fajna, bo my lubimy tą sensorykę, żeby dotknąć drugiej osoby, poczuć jej ciepło i gdzieś tam w tym też mi się wydaje, że znajdujesz tą energię, tą pozytywną siłę, która ciebie też nakręca do codziennego egzystowania. No bo wiadomo, codziennie każdy ma jakieś problemy, tak? Z czymś się mierzy. Natomiast jak patrzę na twój Instagram i na twoje social media, no to widzę Bogusię, która jest umalowana, na przykład jak clown, na Halloween, w ogóle bawicie się tam w tym salonie optycznym. Po prostu ja jestem w szoku, że można tak żyć normalnie, tak wesoło, radośnie i jednocześnie spełniać swoje marzenia i zawodowe, i prywatne, i jeszcze marzenia o domu. Jesteś dla mnie po prostu niesamowitym wzorem tego, jak można zrewolucjonizować swoje życie w tak prosty sposób, a wystarczyło sięgnąć po telefon i zadzwonić Po to, żeby umówić się na wizytę do lekarza, który ci później zoperował żołądek i tak naprawdę zaczęłaś nowe życie.
Tak, zaczęłam nowe życie i naprawdę je lubię. Naprawdę je lubię.
No właśnie, jak się czujesz w tym nowym życiu? Opowiedz nam.
Czuję się fantastycznie. Od niedawna nauczyłam się lubić siebie i to też mi się podoba, że robię to, co chcę i naprawdę mogę. I każda.
A co sprawiło, że zaczęłaś lubić siebie?
Zaczęłam właśnie bardzo mocno słuchać swojego ciała, tego, co chcę.
Mhm. A komplementy od ludzi zaczęły padać?
Ogromne, ogromne.
Ogromne, tak?
Klienci, ludzie nie poznają mnie. Mówią: Bogusia, jak ty się zmieniłaś, jak ty fantastycznie wyglądasz, ale nie tylko fizycznie, ale też i psychicznie, bo ja wstaję i ja się uśmiecham, idę do pracy, się uśmiecham, wychodzę z pracy, się uśmiecham.
No. Mhm. Mhm.
Są trudne momenty, ale gdzieś ta moja wewnętrzna radość wszystko potrafi przyćmić.
Mhm.
Każdy problem.
Mhm.
Po prostu się uśmiecham.
Patrząc na Twoje życie z perspektywy teraz czasu, widzę, że taki miałaś etap, ten pierwszy etap swojego życia, można by to nazwać, że po prostu egzystowałaś, tak? I jak gdyby przechodziłaś przez to życie trochę tak jakbyś miała, nie wiem, zamknięte oczy i zasłonięte uszy i że jakby nie widzę, nie słyszę, po prostu idę przed siebie jak że tak powiem, jak owca na rzeź. A ta druga część to jest taka pełnia życia, oddychasz pełną piersią. To jest niesamowity kontrast, jaki widzę w Twojej historii, który daje też, mam wrażenie, ogromną nadzieję takim kobietom jak my, zwykłym kobietom, które funkcjonują w Polsce, które prowadzą swoje jakieś małe biznesy, czy jakieś swoje działalności, dla których jest naprawdę niesamowita szansa i nadzieja na to, że wystarczy jedna zmiana, jeden drobny element, który się zmienia w Twoim życiu i totalnie zaczynasz iść prawidłową, właściwą drogą dla siebie. No bo teraz jak wstajesz rano, to czujesz, że robisz coś w zgodzie ze sobą chyba bardziej, nie?
Tak, wcześniej to było na zasadzie, że chyba tak powinno być. Praca, dom, zakupy, muszę, powinnam, wszystko, a teraz nie.
Muszę, powinnam. Mhm.
Jak mi się czegoś nie chce na takich podstawowych rzeczach, to po prostu spełniam to, co czuję tu.
Mhm.
Chcemy gdzieś jechać z córką, to jedziemy i to jest fantastyczne. Żyjemy po prostu tak, jak chcemy.
A pamiętasz dzień, w którym poczułaś, że jesteś nową Bogusią? Co to był za dzień albo moment, sytuacja, w której byłaś z siebie bardzo dumna i zadowolona, spojrzałaś na siebie i powiedziałaś: Bogusia, dałaś radę.
Może to być banalne, ale pojechałam raz z córką na zakupy, poszłyśmy do sklepu i kupiłam sobie bluzeczkę w rozmiarze M.
Nie ma banalnych sytuacji. O Boże! A, dobre!
Naprawdę nie mogłam chyba z tydzień wyjść z podziwu. Mówię, Boże, no wow, naprawdę wow.
A gdybyś miała tak cofnąć się jeszcze trochę do tej swojego czasu egzystencji, do tej Bogusi sprzed rewolucji i gdybyś miała powiedzieć Co mogłoby spowodować, że ktoś skróci sobie tą drogę do tego rozwoju własnego, do tego dotarcia do siebie prawdziwego, do tej właściwej drogi, to co byś poradziła takiej osobie, żeby co zrobić, żeby tak szybciej dojść do tego cudownego okresu, w którym jesteś w tej chwili?
Przede wszystkim powiedziałabym, że możesz. Naprawdę możesz.
Nic cię nie blokuje.
Wystarczy, nie blokuj się. Wystarczy chcieć, a naprawdę możesz.
Mhm. Mhm.
I to jest właśnie bardzo ważne, żeby uwierzyć w to, że możesz, bo możemy wszystko.
Mhm.
I to też daje mi taką codzienną wiarę, że mogę, wstaję, mogę. Teraz naprawdę mogę, bo w to wierzę.
Nic cię nie ogranicza.
Nic mnie nie ogranicza.
No dobrze, ale był taki moment, że jeszcze wrócę do tego twojego partnerstwa, gdzie nie czułaś tego wsparcia, a wręcz partner nieco się obawiał tego twojego rozwoju, nie rozumiał go i bał się tego, że ty nagle wyfruniesz z gniazda i będziesz inną Bogusią. Co spowodowało, że podjęłaś tak odważną decyzję, że musicie się rozstać, bo to jest trudna decyzja.
To jest trudna decyzja, ale zrobiłam to przede wszystkim dla siebie, bo nie chciałam być blokowana, chciałam być doceniana, kochana również, ale doceniana, żeby zauważył, że okej, mam przy sobie silną kobietę, ale to nie ten człowiek dawał mi siłę, tylko ja sama sobie.
Mhm. Mhm. Mhm.
I musiałam to zrozumieć. To była taka dla mnie podstawa.
Mhm. Ale co sprawiło, że odważyłaś się to powiedzieć na głos? Bo na pewno musiałaś bardzo walczyć ze sobą wtedy.
Przeszłam taką drogę, że to był ostatni etap. Po prostu ostatni etap.
Już wiedziałaś, że musisz to zrobić, jest to jeden z elementów, okej.
Wiedziałam, tak, wiedziałam, że muszę to zrobić.
Mhm.
I poczułam mega ulgę. Mega ulgę. Już naprawdę w tym momencie nic mnie nie blokowało.
Czyli nie ma się czego bać, kiedy się podejmuje trudne decyzje, w ogóle.
Nie, nie, nie. To dla mnie była trudna decyzja, ale była bardzo dobra. Była bardzo dobra.
Bo poczułaś ulgę, prawda?
Poczułam ulgę.
A jeszcze zapytam Cię o te trudne momenty, bo ten proces trwał jakiś czas, prawda? Tej Twojej metamorfozy, przejścia do zupełnie nowego życia. No na pewno po drodze było trudno, tak? Spotykały Cię sytuacje czy też momenty, w których traciłaś tą wiarę w siebie. I co się wtedy działo? Co powodowało, że znowu się odbijałaś jak piłeczka tenisowa od kortu?
Zazwyczaj jak przychodzi trudny moment, to zaczynam może delikatnie panikować, bądź usiądę, jest mi źle, ale jest też taka wewnętrzna analiza.
Mhm.
Okej, jest źle, ale znajdziemy rozwiązanie. I
Czyli oswajasz scenariusze najgorsze, co by się wydarzyło i co zrobię wtedy, tak?
tak, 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 prowadzę wewnętrzny dialog, wstaję i idę do przodu.
Mhm. Czyli najpierw rozmawiasz sama ze sobą, Bogusiu, jakby coś, to zrobimy tak, a jak coś, to zrobimy tak, tak.
Tak,
Czyli tak jakby pokazujesz sobie, że nie ma sytuacji bez wyjścia Że zawsze jest jakieś wyjście i zawsze ono będzie dobre, dlatego że na koniec ono będzie w zgodzie z Twoją drogą, prawda?
tak, Tak, dokładnie. Z moim ja, z tym, jaka jestem, co chcę, jakie mam plany, no i idę do przodu.
Mhm. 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 Słuchaj, bardzo fajną masz tą historię. Bardzo Ci dziękuję w ogóle, że podzieliłaś się nią z nami, dlatego że ona jest niesamowicie motywująca do tego, żeby nie tkwić, słuchajcie, w życiu takim na pół gwizdka, nie egzystować, tylko czerpać z życia pełną garścią, pełną piersią oddychać, bo życie jest bardzo krótkie i to nie jest żaden banał, to jest bardzo ważna informacja i przypominamy o niej, że życie jest bardzo krótkie i nigdy nie wiemy, kiedy ono zgaśnie, więc szkoda czasu na to, żeby po pierwsze chodzić w złych okularach, prawda, źle dobranych, ale przede wszystkim szkoda czasu na to, żeby żyć na pół gwizdka i nie żyć swoim życiem. Słuchajcie, bardzo dziękuję przede wszystkim Bogusi za dzisiejszą rozmowę, ale gdybyś tak na koniec miała spuentować tą naszą rozmowę i powiedzieć dziewczynom, słuchajcie, jeden motywujący jakiś tekst albo podpowiedź, że damy radę, że będzie dobrze, to co byś powiedziała?
Idź po swoje. Idź po swoje.
Idź po swoje, dziewczyny, idziemy po swoje, nie zatrzymujemy się, jesteśmy mocne, tu mamy wewnętrzną siłę, nie dajmy sobie nigdzie, przez nikogo obciąć żadnych skrzydeł. Wierzymy w siebie i wspieramy się, kochani, bo życie jest piękne i wkoło jest nas bardzo dużo dobrych, pozytywnych ludzi, którzy tylko czekają, żeby nam pomóc, tylko musimy dać sygnał, że potrzebujemy tej pomocy. A gdybyście mieli problem i chwilę zwątpienia, to zapraszamy Was do zasubskrybowania tego kanału, na którym zawsze znajdziecie słowa otuchy i nadzieję na to, że będzie dobrze. Bogusiu, bardzo Ci dziękuję za tą rozmowę. Mam nadzieję, że Twoje marzenia wszystkie się spełnią, że nadal będziesz szczęśliwą, pięknie rozwijającą się kobietą, no i będę Cię obserwować na Twoich socialach, jak pięknie rozwijasz też swój biznes.
Dziękuję bardzo.
No i wyczekujemy tego domu, tego pięknego, milutkiego <laughs> domu w środku.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, kochana, bardzo Państwu dziękuję i widzimy się w kolejnym odcinku Będzie Dobrze, w którym na pewno znowu będziemy gościć jakąś kolejną fantastyczną, wspaniałą i nietuzinkową kobietę, która da nam nadzieję, że będzie dobrze.